Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Kod Lyoko. Kuzyn z odzysku.
Co znowu od?
Wiesz co, Alita i Yumi założyły się z nami, że nas załatwią w piłkarzyki. Przyjdziesz?
Ile razy mam ci powtarzać? Pracuję nad oprogramowaniem Skida. Nie mam czasu.
Wyluzuj, chciałem tylko, żebyś sobie usiadł i popatrzył. Nikt ci nie każe grać.
Słuchaj, wzmocnienie Skida jest ważniejsze od piłkarzyków. Nie chcesz chyba, żeby następna wyprawa była twoją ostatnią, co nie?
Ale z ciebie optymista dobrze ci zrobi odpoczynek od kompa.
Zadzwoń jeszcze raz, to cię chyba uduszę. Gdzie ja am? Jeśli skompresuję pliki exe, to powinienem mieć dość miejsca, żeby... Rany, odczepcie się!
Dziękuję za zaproszenie, Belpois.
O, cześć, znaczy, y, dzień dobry panu.
Mam nadzieję, że swojego kuzyna przywitasz trochę cieplej.
Hmm?
Proszę.
Siemasz, Jeremy.
Patryk, co ty tu robisz?
Dziwię się, że rodzice nic ci nie powiedzieli. Twój kuzyn został przyjęty dzięki ich rekomendacji. Na razie będziecie mieszkali razem. Znajdziemy ci jakąś polówkę.
Ale ja nie chcę z nim...
Młodzieńcze, witamy w Kadic. Belpois, zajmij się proszę. Belpois, może byś mu tak pokazał całą szkołę.
No i jak ci leci? Zrobiłem ci niespodziankę, cieszysz się, co?
Jestem zachwycony. Słuchaj, mam dużo pracy. Przynieś swoje rzeczy i sam się sobą zajmij.
Eee, ta, jasne.
Jeremy, nie mówili ci, że to nieładnie rzucać słuchawką? Ja nie mogę. Einstein zrobił sobie przystojnego klona.
Bardzo śmieszne. To mój kuzyn Patryk będzie tu chodził do szkoły.
Cześć, ja jestem Ulrik. Kolejny Belpois, co? Ty też jesteś fanem kwadratów i pierwiastków?
O nie, ja nie jestem tak genialny jak Jeremy.
Jeremy ma być genialny? Jakby był, to by się genialnie ubierał.
Ta, przy twoich ciuchach wszystkie inne wyglądają nudziarsko.
No bo ja mam styl, wzoruję się na bohaterach z Komanda Kung Fu.
To super gra. Pewnie utknąłeś na siódmym poziomie, bo od ósmego zmieniła się moda.
Eee...
Dogadacie się, on też przyrósł do joysticka. A już miałem nadzieję, że pogramy w nogę.
Ja nie tylko gram na komputerze, chodzę też na Aikido.
Naprawdę? Ej, to ekstra, chociaż ja wolę Pencak Silat, ale możemy razem potrenować.
Świetnie, ale teraz spadajcie stąd wszyscy.
Ech.
Mam dużo pracy. Ten referat o wikingach i ich legendarnym drakarze Skidbladnirze.
Hmm.
Muszę go napisać, nie?
Mm.
Jasne, zmywamy się. Mamy piłkarzykowe mistrzostwa.
Ej, Patryk, idziesz z nami?
Jasne, bardzo chętnie. Twoi znajomi są ekstra.
Widzę już, co kombinujesz. Zostaw ich w spokoju, dobra? Poszukaj sobie własnych.
To typowe spotkanie rodziny Belpois?
Zaraz was dogonię. Zapomniałam komórki.
Hmm?
Hmm. Dlaczego tak go traktujesz?
Bo go dobrze poznałem. Próbuję być super fajny, żeby mnie ośmieszyć. Tak samo było na obozie. Patryk ukradł mi wszystkich znajomych i udawał, że nie istnieje.
Może nie zrobił tego specjalnie. Wydaje się całkiem miły.
Jesteś ślepa? Nie widzisz, że teraz powtarza się dokładnie to samo?
To są tylko wymówki, bo zachowałeś się właśnie jak frajer i samolubny bachor. Użalasz się nad sobą, że nie jesteś taki jak on.
Skończyłaś? To idź, bo mam mało czasu.
Gdzie się podziała Aelita? Nie mogę się doczekać, kiedy damy im popalić.
Tak jak robisz to teraz.
Przestań się przechwalać, to Patryk strzelał.
Gdyby Einstein nie siedział tyle przy kompie, też mógłby tak dobrze grać.
Nie czepiaj się Jeremiego. Przecież o wiele trudniej jest być mistrzem w matmie niż w piłkarzykach.
To niesamowite. Einstein traktuje cię jak śmiecie, a ty go jeszcze bronisz. Gdyby to był mój kuzyn, wziąłbym rozwód.
To bardzo interesujące.
Możemy zmienić kanał, oglądamy już trzeci odcinek z rzędu tego idiotyzmu.
Zamknij się! Ja tu decyduję, a wy słuchacie.
Ja jestem bachorem? Mogę być frajerem, ale nie bachorem. Kto tam?
No co, Belpois? Masz rodzinną wizytę. Ach, widzę, że wolałbyś o tym nie mówić. Mnie też to się zdarza. Powinieneś więcej ćwiczyć, wtedy myślisz o czymś innym.
Są dobre wieści, nareszcie.
Halo? To ty, Jeremy?
Tak, muszę ci coś powiedzieć.
Jeśli chcesz być równie nieuprzejmy jak...
Superskan znalazł replikę.
Co?
Spotkamy się w fabryce. Zawołaj resztę.
Teraz?
Tak, teraz.
Ech, wreszcie jesteś.
Zmieniamy program.
XANA?
Mhm.
Hmm?
Replika.
Sorki, ale musimy spadać. Mamy sprawę do załatwienia.
Kto to są XANA i Replika, wasi znajomi z Grecji?
Eee, ta, i robią odjechaną musakę, ale trzeba ją jeść, póki gorąca, <laughs> narka.
Hmm.
No to na razie.
Świetnie.
Opowiecie mi resztę.
Dłużej nie mogę tego ukrywać. Nie jestem bratem Ramona.
Na co czekasz? Zmieniaj kanał.
Niesamowita obrona bramkarza. Napięcie wzrasta. Ciągle zero zero. Miller posyła piłkę daleko.
Już jesteś, Einsteinie? Wzmocniłeś skida?
Programuje się. Dokończy się sam, kiedy mnie nie będzie. Nowa wersja zainstaluje się w superkomputerze.
Ej, a Patryk nie zobaczy?
Zamknąłem pokój. Nie wejdzie, dopóki nie wrócę.
Jeremy zamknął drzwi. Szczęście, że dyrektor dał mi drugi klucz.
Hmm?
Witaj, ja jestem Sisi. Bardzo miło mi cię poznać.
Hmm.
Transfer Yumi. Transfer Aelity. Transfer Ulrika. Skan Yumi. Skan Aelity. Skan Ulrika. Wirtualizacja.
Mylisz się, my się nie nienawidzimy.
Nie musisz kłamać, wiem wszystko. I zawsze staję po stronie tych dobrych, jak ty, Patryk. Jeremy i jego banda knują coś niedobrego, ale razem możemy ich złapać.
Jeremy? On nawet lizaków nie kradnie, poza tym nie rusza się od komputera.
Tak, może komputer nam coś powie.
Hmm?
Zaczęła się druga połowa tego niezwykłego spotkania. Nadal
O, Sisi, ten Miguel i Teresa właśnie mieli się pocałować, kiedy nagle...
Mam to w nosie, idioto!
Naprawdę?
Chodź do pokoju Jeremiego tylko biegiem!
Jeremy, trzymam kurs. Węzeł sto dziesięć w zasięgu wzroku.
Zatrzymaj Skida nad hiperfluidem, a ja wprowadzę współrzędne repliki. A niech to!
Jakiś problem?
Raczej trzy problemy. Trio rekinów na jedenastej.
Zatrzymuję Skida.
Po jednym dla każdego? Bułka z masłem. W jedzeniu jestem ekspertem.
Czy kapitan może nas wypuścić?
Do broni, żeglarze! Katapultuję!
Odgońcie je od Skida! Nowe tarcze jeszcze się nie załadowały.
Pośpiesz się, mówiłeś, że się znasz na komputerach.
Tu działa jakiś program, który blokuje dostęp do plików Jeremiego.
To, co robicie, jest bardzo nie w porządku.
Dlaczego? Jeśli on nie ma nic do ukrycia, to nic nie znajdziemy.
Nieważne, tak się nie robi.
Co to za program? Nie pytajcie mnie jak, ale chyba coś zrobiłem.
A? Jeremy, moje tarcze ochronne nagle zniknęły.
Sprawdzę to. Ej, co tu się dzieje?
Tak łatwo mi nie uciekniesz. A masz ty, wielka sardyno!
Fabryka do załogi, wracajcie do Skida!
Co jest, księżniczko, smutno ci samej?
Nie żartuj, Od. Nie mam już żadnej ochrony.
Aelita!
Jeremy! Zasilanie siadło, nie mogę sterować! Jeremy!
Słuchajcie mnie, straciłem kontakt z Aelitą. Gońcie ją, została porwana przez cyfrowy przypływ.
Dobra, już lecę.
Nie mogę tego naprawić. Coś się stało z programem, który działa na moim kompie. O!
Jest jej data urodzenia, wszystkie szkolne świadectwa, to dziwne. On tu hmm. trzyma wszystkie dokumenty Aelity.
Byłam pewna, że dokopiemy się do czegoś ciekawego.
Ej, to zwykła legitymacja. Pewnie ją zeskanował, żeby mieć zdjęcie, bo się w niej buja.
Ta, a kartę zdrowia po to, żeby wiedzieć, kiedy miała świnkę. O, o, ej, ktoś z zewnątrz próbuje się dostać do systemu. Dobra, blokuję.
Odmowa dostępu? O, jak to możliwe? Jeremy do załogi. Tu nie mogę tego naprawić, muszę wrócić do pokoju.
Wielkie dzięki, że zostawiasz nas samych.
Całe akwarium nie chce nas przepuścić.
Widzę, ale dopiero jak naprawię błąd, będę mógł was ściągnąć. Wytrzymajcie. Nie mogę w to uwierzyć. Aktywowana wieża w sektorze pustynnym. Załoga, zmieniamy plany. Musicie zabrać Aelitę do Lyoko.
Mamy zmienić szwadron morderczych rekinów w rybie paluszki, a potem holować Skida na mini silniczkach?
Hm, na to chyba wychodzi.
Dobra, jedziemy.
Włączam zaporę systemu, żebyście nie mieli kłopotów, gdy mnie nie będzie. Ach.
Jean-Pierre Dolma, słucham.
Mówi Dunbar, ojciec Williama. Dzwonię, żeby powiedzieć, że mój syn ma grypę. Lekarz zabronił mu chodzić do szkoły i kazał leżeć w łóżku.
Dziękuję za informację.
Hmm? Nagrywanie telefonów to poważna sprawa. Koniec z tobą, Jeremy Belpua.
O, drugi telefon.
Cześć, Julian. Mówi Sisi, twoja miłość. Co? Wcale mu tego nie mówiłam. Julian, nie uwierzysz, jak ja za tobą szaleję. To ten idiota Ot naśladuje mój głos. A więc dlatego ten głupek Julian bez przerwy za mną łazi.
O tej porze powinnaś się uczyć w swoim pokoju. Natychmiast wracaj.
Zrobione. Wypaliłem płytkę dla twojego ojca.
Świetnie, teraz na pewno wszystkich wywalą ze szkoły.
Zaczekajcie, Jeremy na pewno nam to wszystko wyjaśni.
Mój ojciec chętnie się o tym dowie. Zejdź mi z drogi!
Możesz sobie pomarzyć.
Nie zgrywaj bohatera. Ciebie też mogę wywalić ze szkoły.
O!
Załoga, Jeremy, słyszycie mnie?
Torpeda!
Brawo, stary!
Trzeba zejść na dół i szukać Aelity. Za mną!
Patryk! Patryk, co się stało?
Jeden koleś Herb grzebał ci w kompie z córką dyrektora. Próbowałem im przeszkodzić, ale wściekli się i wykopali mnie z pokoju jak szmacianą lalkę. Chcą pokazać legitymację Aelity Dyrowi, żeby cię wyrzucił. Przepraszam, to wszystko przeze mnie i tak mnie nie lubiłeś.
Nie, to ja cię przepraszam. Od samego początku zachowałem się jak debil. Wybaczysz mi?
Spoko, kuzynku.
Słuchaj, nie ma czasu na wyjaśnienia, ale jeśli Herb i Sisi dalej będą mi grzebać w kompie, to nie tylko mnie wywalą ze szkoły. Pomożesz mi?
Nie ma sprawy.
Tutaj Skid. Załoga, zgłoście się! Błagam, mówcie! O nie, co jest? O nie!
Tędy widzę Skida! A co to za paskuda? Wygląda jak potwór z dentystycznej masakry.
Ta, tylko że gorzej.
<laughs> Złamałem zaporę.
O nie! Co? Masz rację. W porównaniu z tym szalony dentysta to święty.
Formacja, wchodzimy. Załoga, przygotować się do strzału.
A? Nie mam zasilania. Co się dzieje?
Nie wiem, chyba coś się stało.
Nowy horror, powrót mega sardynek.
A? Oboje mają niezłe zwarcie.
To jest świetny pomysł. Jeśli odetnę prąd, komputer się wyłączy i zerwie się łączność z superkomputerem.
Ty tu zostajesz!
A...
Aha!
Ach, tarcza ochronna prawie mi poszła. Jeden strzał i po mnie.
E, nigdy już nie wejdę na ósmy poziom komanda kung fu. Szczęściarz z tego Patryka.
Geronimo! O! A?
A, to jeden z tych dwóch.
Bukowicz jest gotowy do karnego. Bierze rozbieg i...
I co?
Nie, to niemożliwe.
Ej, włącz się! No nie, to niemożliwe!
Tarcza działa! Jeremy, to ty, tak? Jeremy, jesteś tam?
Miło cię znów słyszeć. Einstein znowu rządzi. No to masz pecha, rybo. Zerwałem się z haczyka, a ty wisisz.
Mam nadzieję, że się pośpieszą.
Juhu! Koniec ryb!
Nie idzie ci już tak łatwo, co?
Wybacz, że ci przeszkadzam, ale zmiataj stąd!
Napęd wsteczny.
Ognia!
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 Brawo, teraz was zadokuję. Rejs do Lyoko.
Dobra.
Dokowanie kapsuł. Napęd maksymalny.
Nie weźmiesz mnie na słodkie słówka. Ha!
Wysiadamy.
O, o wiele lepiej. Wirtualne mrówki łaziły mi po nogach.
No, nie ma jak staroświecki pojedynek. Aelita, przestań, psujesz mi całą zabawę.
Sam przestań, Jeremy ma kłopoty.
Ładny strzał! A teraz uważaj.
Nie! Ja!
Twój ruch, księżniczko.
No, biegnij, XANA zaprosił koleżanki.
Aelita, kod Lyoko.
Wieża dezaktywowana.
Pa, pa, Patryk!
Jest tu Jeremy?
Nie i nie odbiera swojej komórki.
Patryk!
A, a,
Aelita, jesteś w fabryce? Włącz powrót do przeszłości. Patryk jest w kiepskim stanie.
a, a Jeremy? U, udało się?
Tak. Nie martw się, wszystko będzie dobrze.
Wiesz, cieszę się, że się pogodziłem z tobą.
Patryk? Patryk?
Powrót do przeszłości.
Chodźcie grać w piłkarzyki.
Śpieszysz się, żeby przegrać?
Mm.
Odd ma rację, chodźcie, wszyscy pogramy.
Ty też? A co z programem? Znaczy z referatem o wikingach.
Niech zaczeka, nie co dzień przyjeżdża mój kuzyn.
Damy im trzy punkty forów?
To zależy, jeżeli Patryk wyląduje u nich, a u nas Jeremy, to nam się przydadzą fory.
Twoi przyjaciele są bardzo fajni.
Rzeczywiście, kiedy się ich lepiej pozna.
Możemy się zaprzyjaźnić? No bo wiesz, do tej pory niezbyt dobrze nam szło.
Zwykła zazdrość smarkaczy, ale to już skończone. Jesteś tu od godziny, a już cię bardzo lubię.
Belpois, bardzo mi przykro, ale twoi rodzice postanowili cię jednak tu nie zapisywać. Zdaje się, że wolą, byś chodził do szkoły, która znajduje się bliżej domu. Naprawdę jest mi przykro.
O rany, ale beznadzieja.
Wielka szkoda.
Czyli, że będziemy się spotykali tylko na przyjęciach rodzinnych. Trzymaj się, kuzynku.
Um, ale chyba zdążysz z nami zagrać, co?
Tak.
Zagramy razem? Zawsze chciałem dokopać Odowi.
Nie ma sprawy.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia, dialogi polskie Anna Niedźwiecka, dźwięki montaż Hanna Makowska, kierownictwo produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Aelita Beata Wyrąbkiewicz, Jeremy Anna Apostolakis, Odd Brygida Turowska, Sisi Krystyna Kozanecka, Ulrik Tomasz Bednarek, Yumi Anna Sroka oraz Agnieszka Kunikowska, Elżbieta Bednarek, Cezary Kwieciński, Robert Tondera, Paweł Szczesny, Krzysztof Szczerbiński, Janusz Wituch. Piosenka w wykonaniu Tomasza Steciuka.